Witajcie w kolejnym vlogmasie. Jak widzicie, startujemy dzisiaj z naszą rakietą. Ela już ma ubrany swój księżycowy kombinezon. Adelka już prawie też. Ja, jak widzicie, już mam ubraną kamizelkę bezpieczeństwa. No tak, ja wiem, że ci się nudzi, że ty już się niecierpliwisz. Wierz mi, że ja też. Balbinka jest zdezorientowana, co tutaj się właśnie wydarzyło. Otóż, słuchajcie, pogoda w Mersin jest tragiczna. Tragiczna? Tak jak Wam wspominałam, mamy tutaj po prostu istny Saigon na ulicach wokół i gdziekolwiek bym nie skręciła, jakkolwiek nie chciała wyjść z psem, skończy się to tym, że Ela będzie po prostu cała brudna i będzie trzeba ją znowu kolejny raz, już nie pamiętam który, kąpać. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak wygląda Ela, bo to, co ja dzisiaj stworzyłam, to jest po prostu szczyt mody. Moda 2025, jesień i zima. Taki pokaz będziecie mieli. No. A oto Ela w worku na śmieci, w dwóch w sumie, które ładnie powycinałam, dopasowałam do jej sylwetki, prawda? Bo jesteś tłuścioch i nawet rękaw od bluzy jakiejś, którą chciałam uciachać dla ciebie, by nie pasował. Ale słuchajcie, jak coś działa, no to co? No to nie musi wyglądać, prawda? Byleby Elka nie zmarzła i byleby Elka nie zamokła i się nie ubrudziła. Ale cała szeleści i Balbinka jej nie poznaje, się na nią tutaj, na nią syczy i na nią się stroszy, prawda Ela? Idziemy, co nie? Szyk i elegancja po prostu. Taki początek dnia dzisiaj mamy, słuchajcie. Wyprawa dosłownie jak na księżyc. Adelka zauroczona nową perspektywą świata, prawda? Oj, chyba worek działa, słuchajcie, bo się nic tutaj nie widzę, żeby obsuwało Eli. Potrzeba matką wynalazku, jak to mówią. Już się rozglądałam za nowym kubraczkiem dla Eli, będę zamawiała. No ale na chwilę obecną tak sobie poradzimy. Myślałam, że zdążymy, jak pojedziemy do sklepu, to zobaczyć dla Ela, ale nie zdążyliśmy. Więc tak, nie spodziewałam się, że będzie padał deszcz teraz. No ale trudno, jakoś się przemęczymy, słuchajcie. Tak się, słuchajcie, Elka prezentuje. Chyba zadowolona, bo sobie tupie żwawo. A jakby było jej zimno i mokro, to myślę, że już by się zwijała do domu. Także idziemy.
O mój Boże, co to jest za dzień, to ja nie wiem. Jeżeli chodzi o nasz spacer, to udał się jak najbardziej udany, tak? Adelka zadowolona, bo z innej perspektywy sobie pooglądała świat. Czasami z wózka fajnie, czasami właśnie z takiego nosidła fajnie. Teraz się złości, bo jest głodna. Tak, po takim spacerku, tak. Jak tu nie być głodnym. Jeżeli chodzi o strój Eli, to jak najbardziej się sprawdził. Czyściutki piesek. Tylko wystarczyło łapki wyczyścić i pupcie. I wszystko było czyściutkie, suche, pies zadowolony. Pewnie u Was praca w re, nawet widzę po wyświetleniach, że macie już mniej czasu na vlogmasy, które pewnie będziecie nadrabiać później sobie, oglądać. Ja dalej nagrywam. Postaram się, żeby ten vlogmas też nie był jakiś taki długi, żeby Wam się po prostu w miarę szybko i przyjemnie oglądało. Dzisiaj ja podobnie jak Wy będę coś tam ogarniała. Jako że ja nie robię Wigilii dla dużej ilości osób, tylko dla nas, to tak jak mówiłam, to będzie to po prostu zwykła wieczerza po prostu, tylko będą tam potrawy takie polskie. No. Będę robiła bigos. W sumie chciałam zrobić ten bigos wcześniej, ale totalnie nie miałam czasu. Niestety mój mąż nie dostał wolnego w pracy, nad czym bardzo ubolewam, bo bardzo chciał wziąć wolne, aby właśnie ten dzień spędzić ze mną. Miał wziąć jeszcze na drugi dzień wolny, ale niestety w jego pracy nie dali mu wolnego. I jest mi z tego powodu jeszcze bardziej smutno. Chciałam trochę spędzić inaczej te święta z różnych przyczyn okolicznościowo-osobowych, tak to nazwijmy. Będzie to wyglądało jak wygląda. To na pewno będą wyjątkowe święta, bo będziemy po prostu we czwórkę, ale no, liczyłam chociaż na to, że mój mąż dostanie wolne chociaż właśnie w jeden dzień. No ale wyszło jak wyszło. Słuchajcie, odebrałam Apoś z przedszkola. Jestem teraz na ostatniej prostej, jeżeli chodzi o obiad. Zrobiłam zupę. Dzisiaj, jak na złość, Gökhana nie będzie, to znaczy będzie późno wieczorem. I ja dzisiaj zrobiłam dla nas zupkę jogurtową z kurczakiem. Także wszystkie trzy sobie zjemy. Ciasto na pierniczki zrobiłam, chłodzi się w lodówce. Bigos jest zrobiony w połowie, także mam nadzieję, że Gökhan zrobi zakupy. Jeszcze chciałabym zrobić ciasto, ale zobaczymy, jak to wszystko mi się uda. Jestem sama <laughs> wieczorem.
Z tym wszystkim jeszcze, no. Także tak, teraz idziemy jeść. Chcesz, no, ja wiem, że ty chcesz. Dobra. Widzisz, Adelka tak jak ty bardzo lubi jogurt. Słuchajcie, zaraz będziemy oglądać wiadomość od Świętego Mikołaja. Jak co roku film od Świętego Mikołaja kupiłam, tym razem dla dwójki. Zobaczymy reakcję Arife. Na razie jest tam w kuchni, jeszcze sprząta swoje rzeczy. Zobaczymy, czy jej się spodoba, tak jak w tamtym roku. No, tutaj jakaś wiadomość przyszła, filmik.
Mikołaj. Filmik z Mikołajem.
No, filmik. Z Mikołajem. Skąd ty wiesz, że z Mikołajem?
Bo ostatnio spać oglądałam, wiesz?
Aha.
I Mikołaj mnie powiedziała.
Tobie, mi powiedział.
Mi powiedziała, co być grzecznym.
Aha, i co? I byłaś grzeczna? Słuchałaś się Mikołaja? No to zobaczymy teraz, co Mikołaj ma ci do powiedzenia.
Słuchałam.
A, w końcu przyszedł ten list. Zaraz go obejrzymy. Arife, Adelo, witam was w moim warsztacie.
O.
O, jesteście tam?
Ej!
Patrzcie uważnie, bo... Arife, Adelo, przeczytajmy, co elfy napisały w liście.
Oho.
Jesteście cudownym rodzeństwem, które bardzo się kocha i prześlicznie się razem bawi.
Słuchajcie, dziewczyny zasnęły, więc wróciłam do kuchni. Trochę tutaj ogarnęłam i wracam do robienia bigosu. Natomiast jeżeli chodzi o ciasto, to w sumie stwierdziłam, że zrobiłabym sernik San Sebastian, który nie jest tradycyjnym ciastem w Polsce świątecznym, ale czemu nie? Czemu nie sernik San Sebastian, który tutaj w Turcji uwielbiamy, ja często robię i my lubimy. Czemu nie? No. Więc tak sobie pomyślałam, że pójdę na łatwiznę, jeżeli chodzi o ciasto i zrobię sobie tam prosty, ale jakże pyszny serniczek, na którego naszła mnie ochota. Ciasto do pierniczków jest i się zastanawiam, czy... Nie, jutro nie będę robiła partiami, bo tak pomyślałam, że zrobię część pierniczków, a drugą część z Arife, ale myślę sobie nie. Także ciasto do pierniczków jest gotowe, jest w lodówce i ono sobie czeka na jutro. Jutro z rana z Arife otworzymy fabrykę pierniczków i je ozdobimy. Także myślę, że też będzie się bardzo, bardzo cieszyła. W ogóle powiem Wam, że mamy pecha co do pogody. Liczyłam, że będzie słonecznie, że będzie fajnie. Jakoś tak, wiecie, przyjemnie. Natomiast trafiła nam się deszczowa pogoda. Z jednej strony, no wiecie, pochmurnie, jakoś tak bardziej zimowo, ale z drugiej strony No cały dzień w domu praktycznie. Jako że Gökhan w pracy, no to no nie pójdziemy sobie na świąteczny na przykład spacerek i tak dalej. I tak pójdziemy z Elą, ale no to będzie raczej nie spacerek, tylko po prostu, wiecie, szybka rundka. Ale tak, ale właśnie sobie pomyślałam, że te pierniczki, jakbym sobie przyniosła właśnie na jutro, to wtedy na spokojnie się wyrobię. No Gökhana nie było, nie byłam w stanie się po prostu wyrobić dzisiaj, ale to nic, po prostu ciasto będzie chłodne i tak ono najlepiej jakby postało 10 godzin, więc myślę, że jutro po śniadaniu, jak sobie zaczniemy robić te pierniczki, to się Arifia będzie cieszyła, jakąś taką, wiecie, będzie miała też takie poczucie, że coś tam właśnie przygotowała i tak dalej. No. Słuchajcie, skończyłam bigos. Bigos sobie jeszcze pyrka. Cały dzień go gotowałam, cały dzień, cały dzień na malutkim ogniu. I go sobie teraz spróbowałam, a on w ogóle, wiecie, jak to bigos dojrzewa. On już teraz jest tak pyszny. O, wszelkie smutki mi minęły, kiedy jest bigos w domu. Mój mąż pewnie jak wejdzie, to tak pokręci nosem, że czuć kapustą i bigosem. Ale słuchajcie, bigos to jest żyćko. W każdym razie przyszłam zakończyć tutaj tego vlogmasa. Vlogmasa numer 23, czyli przedostatniego. I myślałam dzisiaj cały dzień nad tym, że prawdopodobnie vlogmas 24 opublikowałabym dla Was 25 grudnia. Już Wam wytłumaczę dlaczego. Dlatego, że po pierwsze, ja publikuję późno vlogmasy. U nas jest różnica 2 godzin. Tutaj chodzi o montaż i tak dalej. Wigilię, wieczór wigilijny będziecie na pewno po prostu, wiecie, zajęci. Będziecie ten czas spędzać z rodziną. I tak sobie pomyślałam, że ten vlogmas 24 powinnam chyba raczej opublikować 25 grudnia. Może być w ciągu dnia, no bo będziecie w domu, będziecie mieli wolne, przynajmniej większość z Was będzie miała wolne. Będzie właśnie odpoczywała, miała tą świąteczną siestę, więc tak sobie pomyślałam, że może wtedy warto by było opublikować vlogmas 24. Dajcie mi znać w komentarzach, wydaje mi się, że to jest lepsze rozwiązanie. Wtedy ja bym sobie też na spokojnie zmontowała ten vlogmas, a wy byście sobie na spokojnie go obejrzeli. Bo tak jak mówię, zakładam, że większość z Was 24 grudnia Wigilię go nie obejrzy. Po prostu ten wieczór jest dla nas, dla rodziny i w sumie tak powinno być. Nie bierzmy telefonów do ręki, tylko bądźmy z bliskimi. Dajcie mi znać, co myślicie o tym pomyśle. Napiszcie w komentarzach, bo jeżeli bardzo chcecie 24 grudnia obejrzeć film, no to Wam wrzucę, ale no będzie on późno. A jak nie ma spiny, to 25 grudnia to się wlecze, to nie uciecze, prawda? No i korzystając z okazji, jako że jest to ostatni vlogmas przed już vlogmasem kulminacyjnym, czyli tym świątecznym, chciałam Wam złożyć życzenia. Dużo szczęścia, pomyślności, zdrowia, bo to jest najważniejsze, spełnienia marzeń. Życzę Wam także, abyście w tym dniu, jak i w pozostałych, nie byli samotni. I mam tutaj na myśli nie taką samotność, stricte samotność, ale czasami dopada nas samotność, mimo tego, że jest wokół nas wielu ludzi. Życzę Wam i sobie też, abyśmy byli otoczeni ludźmi, którzy nas szczerze kochają, którzy nam dobrze życzą i którzy nas rozumieją, którzy nas są gotowi wysłuchać, niekoniecznie oceniać, niekoniecznie doradzać, bo czasami wystarczy po prostu kogoś wysłuchać. Życzę sobie i Wam, aby ten świat był wspanialszy, lepszy. Życzę sobie i Wam, aby wojny się zakończyły, aby było jak najmniej zła, aby w ogóle dobro pokonało zło. Życzę Wam także, abyście nie zapomnieli o sobie w tej całej pogoni, w codzienności, abyście nie zapominali o sobie. I to tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście w tym roku razem ze mną w tym vlogmasie. Był on jakże wyjątkowy, trudny do zrealizowania. Ale się udało. Mimo jednej wpadki. Ale trudno. Po prostu. Te święta będą dla mnie wyjątkowe. Dla nas wyjątkowe. Mam nadzieję też, że nie będą Was bolały brzuchy od tej super wyżerki. Ale słuchajcie, nie liczymy kalorii, kalorie święta się nie liczą. No i to tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym, ostatnim vlogmasie. Pa, pa!
Darling, I got you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby. I just want you close. I got all this joy in my heart, and if it's